Wysiłki rosyjskiej armii na południowym wschodzie kraju skupiły się na czterech miasteczkach: Bachmucie, Marince, Awdijewce i Wuhłedarze. Oprócz Bachmutu, bohatersko bronionego przez ponad 9 miesięcy, pozostałe miejscowości są nadal w rękach obrońców. Znajdujemy się na przedpolu ukraińskiego Wuhłedaru, jednego z kluczowych miejsc na Donbasie, zatrzymującego od miesięcy Rosjan, mimo ich powtarzających się tu ataków. Mamy możliwość na własne oczy zobaczyć, jak wygląda sytuacja na pierwszej linii frontu. Choć naszym głównym celem jest samo miasteczko, znajdujące się w centrum czerwonej strefy walk i od miesięcy niedostępne dla dziennikarzy. Aby dostać się do Wuhłedaru, musimy poczekać na odpowiedni dzień, kiedy dojazd do miasta jest możliwy. Na ten czas przyjmuje nas do okopów jedna z kompanii 72. Brygady, wsławionej obroną Kijowa. Musimy jak najszybciej się ukryć, bo teren niedaleko miasteczka jest pod stałą obserwacją nieprzyjaciela.
Chłopaki, schowajcie się. Tamtędy da się wejść? Zaraz.
Присядь.
Kucnijcie.
Прилетіло якась хуйня така, що їбісь його.
Przyleciała taka masakra, że ho, ho. Blisko? Tak.
Ну що?
Nie wiem, czym strzelili.
Chowamy się z dowódcą Romą. Kiedy ustają eksplozje, do ziemianki po chwili dociera jeden z jego żołnierzy.
Що?
Co tam?
Все нормально.
W porządku.
А ви хоч чули, як вона летіла?
Słyszałeś gwizd, jak leciała?
Свисть чули?
Да.
Tak.
Бо ми тут не чули.
Ну це не я.
Bo my tu nie słyszeliśmy. To był kaliber
Я ж як йшов
Ну, 120.
120? Tak.
з кардинала, ще не доходячи до поломаного стовба, теж чую за спиною.
Szedłem z pozycji kardynał. Obok zwalonego słupa usłyszałem gwizd.
Присів, тільки херакнув десь ззаді.
Aż usiadłem.
Так я бігом.
Wybuchło gdzieś z tyłu i przybiegłem tutaj.
Roma nie wie, czy wszyscy zdołali się ukryć.
Bies do Meteora.
Без Метеор. Ви цілі там?
Jesteście cali?
Я не прийняв, ви цілі чи ні, блядь?
Nie słyszę. Wszystko w porządku? Tak.
Давай всі в укриття, менше, блядь, движень.
Prosto do schronu i mniej ruchów. Uwaga, w naszą stronę jedzie chyba armata samobieżna. Już przejechała pozycję Balka. Dasz radę sięgnąć ją dronem kamikadze?
Рішала, давай бігом.
Reszawa, biegiem do mnie.
Reszawa, operator drona kamikadze, przygotowuje się do ataku. Uderzenie musi być błyskawiczne, ponieważ Rosjanie mogą wyjechać poza granice zasięgu dronów, a anteny do ich sterowania zdradzają ukraińskie pozycje. To ostatni kadr na moment przed trafieniem, który zarejestrowała kamera drona uderzeniowego.
Wybuch częściowo niszczy i unieruchamia rosyjski wóz. Dzieła zniszczenia dopełnia ukraińska artyleria. Żołnierzom udaje się wyeliminować kolejny wóz wroga. Ten nie zaatakuje już Wuhledaru. W odpowiedzi w linię okopów obok nas uderza rakieta lub bomba lotnicza.
Był tam ktoś?
Ні, це СПшка, це склад.
Nie.
Ти приходить, я не чув навіть, як летіло.
Tyle zostało z punktu obserwacyjnego, magazynu też nie ma. Nie słyszałem nawet, jak leciało.
Так почув глухий звук, якийсь буряк.
Tylko na koniec usłyszałem jakiś głuchy dźwięk.
Посадив.
Roma decyduje się sprawdzić, jak poważne są zniszczenia.